Witajcie. Dziś omówię dla Was organizację komunikacji w weekend po Wszystkich Świętych, czyli 2-3 listopada. Zapraszam do oglądania. Zmiany w typach rozkładów jazdy. Sobota, linie nocne w noc 2-3 według weekendowego rozkładu, pociągi metra kursują według sobotniego z kursami nocnymi w noc 2-3. Niedziela, tramwaje kursują według sobotniego rozkładu jazdy, a autobusy kursują według świątecznego rozkładu, linie nocne w noc 3-4 według niedzielnego, a metro kursuje według niedzielnego, bez kursów nocnych. Linie cmentarne. 3. Zwiększona zostaje częstotliwość kursowania linii. 103. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 108. Na krańcu Plac Trzech Krzyży obowiązuje jako krańcowy przystanek 05. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 110. Autobusy będą dodatkowo zatrzymywały się w zespole Cmentarz Północny Brama Południowa. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 114. Linia zostaje skierowana na trasę zmienioną przez Żubrową, Dzierżoniowską i Pułkową. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 115, 142. W przypadku braku możliwości przejazdu ulicą Złotej Jesieni w rejonie cmentarza, linia zostanie skierowana na trasę zmienioną, Techniczna Zagórzańska do krańca Samorządowa. 156. Linia zostaje skierowana na trasę zmienioną, tylko w kierunku Młocin. Od Kasprowicza Aleją Wittek zgrupowania AK Kampinos i do pętli. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 161. Większa ilość kursów dojedzie do Izbickiej Cmentarz. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 163. Linia zostaje uruchomiona na trasie skróconej do Oczyszczalni Południe.
Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 167. Linia zostaje skierowana na trasę zmienioną tylko w kierunku Bemowa. Od Kasprzaka Ordona Wolską Redutową i do Krańca. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 169. Zwiększona zostaje częstotliwość kursowania linii. 173. Uruchomione zostają kursy skrócone na trasie do Brata Alberta. Zwiększona zostaje częstotliwość kursowania linii. 180. Zwiększona zostaje częstotliwość kursowania linii. 181. Linia zostaje skierowana na trasę zmienioną. Od Pułkowej Wójcickiego do pętli. Zwiększona zostaje częstotliwość kursowania linii. 183. Na krańcu Zielona obowiązuje przystanek numer 52. Zwiększona zostaje częstotliwość kursowania linii. 184. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 186. W sobotę zwiększona zostaje częstotliwość kursowania linii. 189. Zwiększona zostaje częstotliwość kursowania linii. 203. Na Młocinach obowiązuje przystanek 20. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 210. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 212. Zmieniony zostaje charakter z na żądanie na stałe przystanków Balkonowa. Jednocześnie te przystanki będą funkcjonować ze zmienioną nazwą Cmentarz Bródnowski Balkonowa. 221. Linia zostaje skierowana na trasę zmienioną ulicą Powązkowską. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 250. Linia zostaje skierowana na trasę zmienioną. Palisadowa Wólczyńska Wójcickiego Wólczyńska i Estrady do Krańca. W drugą. Estrady Wólczyńska Opłotek Palisadowa Wójcickiego Wólczyńska Sokratesa Kasprowicza Aleja Witek Zgrupowania AK Kampinos i do Krańca. Uruchamia się dodatkowo podjazdy do bramy zachodniej Cmentarza Północnego. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 409. Linia zostaje skierowana na trasę zmienioną od Krasnobrodzkiej Chodecką Matki Teresy z Kalkuty Świętego Wincentego, a dalej Konrada Wólczyńską Opłotkiem Palisadową Wójcickiego Estrady Dziekanowską do Krańca. Linia kursuje z pominięciem Młocin i Cmentarza Północnego Bramy Głównej. 500. W niektórych kursach pojedzie trasą wydłużoną do Powązek Cmentarza Wojskowego. Zwiększona zostaje częstotliwość kursowania linii. 511. Na pętli metro Młociny obowiązuje jako krańcowy przystanek 25. 517. Uruchomione zostają dodatkowe przystanki Dojazdowa i Zapustna, funkcjonujące jako na żądanie. 518. Linia zostaje skierowana do Bielańskiej. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 709. Linia kursuje na podstawie specjalnego rozkładu jazdy.
727. Niektóre kursy realizowane są na trasie wydłużonej do Cmentarza Południowego. Zwiększona zostaje częstotliwość kursowania linii. 737. Linia zostaje wydłużona do Cmentarza Południowego. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. 739. Linia zostaje skierowana na trasę zmienioną od Julianowskiej w Piasecznie Okulickiego Puławską do Szkolnej. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. L4, L5. Linie zostają skierowane do Cmentarza Południowego. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. L38. W sobotę linia zostaje skierowana na trasę zmienioną. Od Gryczanej Sikorskiego Słowiańską Lipiny Kąty Aleją Niepodległości i do Krańca. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. L39. Linia zostaje skierowana na trasę zmienioną Piaseczno, Julianowska Okulickiego Puławska Jana Pawła II Wojska Polskiego Okulickiego i do Krańca. W drugą. Heliczkowska Armii Krajowej Okulickiego Julianowska i do Krańca. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. N41. W noc drugi trzeci linia zostaje skierowana na trasę zmienioną Pułkową i Wójcickiego do Młocin UKSW, a w drugą przez Wójcickiego, Żubrowa Dzierżoniowska i Pułkowa. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. Z12. Linia zostaje skierowana na trasę zmienioną tylko w kierunku Młocin. Od Kasprowicza Aleją Wittek zgrupowania AK Kampinos do pętli. Kursowanie linii odbywa się na podstawie specjalnego rozkładu jazdy. Dodatkowe przystanki. Zielona 52, Lamina 01 i 2, Cmentarz Południowy Brama Północna 01 i 2, Julianowska Cmentarz 03, PKP Wola Wolska 02, Cmentarz Prawosławny 01, Popiela 05 i 06, Metro Młociny 41, Cmentarz Północny Brama Główna 41, 42, 43, 47, Powązki Cmentarz Wojskowy 03 i 44, Cmentarz Północny Brama Zachodnia 41, Cmentarz Północny Brama Południowa 41 i 42, Młociny UKSW 42, Plac Trzech Krzyży 05.